Cześć, pokażę Wam dzisiaj nasze nowe mieszkanie, które ma pięćdziesiąt cztery metry kwadratowe. Przeszło generalny remont i jest gotowe do wprowadzenia. Jesteśmy w salonie z aneksem kuchennym. Dzięki dużym przeszkleniom w mieszkaniu jest bardzo jasno, a za nimi ponad pięciometrowy balkon z pięknym widokiem. Kuchnia na wymiar z idealnie dopasowanymi frontami, backsplashem i blatem kuchennym. Oddzielny pokój do własnej aranżacji. Łazienka z funkcjonalnym prysznicem typu walk-in. Oddzielne W C. Pomieszczenie gospodarcze z miejscem na pralkę. I sypialnia główna. Z dodatkową przestrzenią można ją zagospodarować pod garderobę bądź miejsce do pracy. W mieszkaniu ciemniejszy odcień drewna, jasne ściany i czarne akcenty idealnie tworzą harmonijną całość.